Dzień dobry, zapraszam do obejrzenia rozmowy na temat postępowania medycznego z osobą, która doświadczyła przemocy seksualnej. O standardach, procedurach i dobrych praktykach opowie dr Rafał Zadykowicz, specjalista ginekologii i położnictwa i starszy asystent w klinice położnictwa, perinatologii i ginekologii Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Dr Zadykowicz jest ekspertem i praktykiem. Swoje doświadczenie zdobywał na licznych stażach zagranicznych i od lat angażuje się w różne stowarzyszenia, m.in. ENTOC, czyli The European Network of Trainees in Obstetrics and Gynecology. Jest konsultantem Światowej Organizacji Zdrowia i członkiem komitetów naukowych The European Board and College of Obstetrics and Gynecology oraz The International Federation of Gynecology and Obstetrics. Jakie kroki należy podjąć, gdy do lekarza lekarki trafi osoba pokrzywdzona przestępstwem zgwałcenia?
Opieka oparta jest na 6 krokach, które za chwilę przedstawię, ale warto pamiętać, że czasami osoby, które doświadczyły przemocy seksualnej, trafiają do lekarza w stanie zagrożenia życia i w takim przypadku nie zwlekamy, nie przeprowadzamy tych 6 kroków opieki, o których za chwilę powiem, tylko taką osobę kierujemy natychmiast na SOR czy izbę przyjęć. 6 kroków opieki zgodnie z wytycznymi Światowej Organizacji Zdrowia zaczynamy od pierwszej linii wsparcia według modelu LIVES. Tak jak standardowo w przypadku każdej wizyty przeprowadzany jest wywiad oraz badanie fizykalne. W tym przypadku należy pamiętać, że jeśli zgłaszamy się oczekując pomocy, to na każdy krok podczas tej pomocy, podczas tego badania musimy wyrazić zgodę. Osoba, która doświadczyła tej przemocy seksualnej, może w każdym momencie powiedzieć stop i powinna też dostać instrukcję, co w kolejnych krokach jest planowane. W trzecim kroku lekarz opatruje obrażenia fizyczne, jeśli rzeczywiście takie stwierdza i one wymagałyby natychmiastowego zaopatrzenia. Chociaż z mojej praktyki to jest dosyć rzadki przypadek, więc nie musimy się jakby o to obawiać, że zostaną od razu przeprowadzone jakieś interwencje medyczne bardziej inwazyjne. Każdej osobie proponujemy zastosowanie antykoncepcji awaryjnej, o której będę mówił szerzej trochę później. Decyzja w sprawie przyjęcia tych środków antykoncepcyjnych należy do osoby, ale każdej powinniśmy taką możliwość dać. W kolejnym kroku rzecz niezwykle istotna z mojej tej medycznej perspektywy, czyli zastosowanie profilaktyki infekcji przenoszonych drogą płciową, o której też powiemy sobie szerzej później. I ostatni krok, również bardzo ważny aspekt, czyli zaplanowanie tak zwanej samoopieki, czyli opieki, którą pacjentka później niejako sprawuje nad sobą oraz tych wizyt kontrolnych.
Ostatnim krokiem, niezwykle istotnym również jest planowanie dalszego wsparcia, w tym także emocjonalnego oraz wizyt kontrolnych. Warto w tym momencie wspomnieć, że lekarz nie może wezwać policji bez zgody osoby pokrzywdzonej. Wyjątkiem są tak zwane gwałty kwalifikowane.
Kto przeprowadza badanie i kto może przy nim być?
Najczęściej badanie przeprowadza lekarz ginekolog albo lekarz specjalista chirurgii. Osoba pokrzywdzona ma prawo do obecności zaufanej osoby dorosłej podczas badania. W przypadku osób poniżej 16 roku życia konieczne jest, aby również był opiekun prawny lub rodzic podczas badania i musi on wyrazić zgodę na takie badanie. Zaś w przypadku osób, które są powyżej 16 roku życia, ale przed 18 rokiem życia, zgodę na badanie wyraża zarówno sama osoba pokrzywdzona, jak i opiekun prawny lub rodzic. Podczas badania obecna jest również osoba asystująca, czyli w przypadku kobiet, które zgłaszają się na izbę przyjęć, najczęściej jest to położna i należy w tym przypadku pamiętać, że osobą asystującą nie jest policjantka czy policjant, którzy zgłaszają się z pokrzywdzoną. Pacjent ma również prawo wybrać płeć lekarza, który będzie przeprowadzał badanie. Jednak należy w tym przypadku pamiętać, że nie zawsze ten wybór płci jest możliwy w zależności na przykład od dostępności na dyżurze i w takich przypadkach mamy obowiązek przekierować taką osobę do innego ośrodka.
Jakie pytania można zadać w czasie wywiadu, a jakie byłyby naruszeniem zasad?
Sam wywiad lekarski w przypadku kontaktu z osobą pokrzywdzoną nie różni się znacznie od standardowego wywiadu, który jest zbierany w przypadku konsultacji pacjentów, czyli zadajemy ogólne pytania o stan zdrowia, historię ginekologiczną czy pytania dotyczące zdrowia reprodukcyjnego. Dodatkowym komponentem są pytania oczywiście dotyczące napaści seksualnej, tylko w tym przypadku należy pamiętać, że pytamy o sprawy istotne z punktu widzenia czysto medycznego, na przykład o miejsce penetracji, co powinniśmy udokumentować w wywiadzie. Tutaj niezwykle istotne jest i warto to podkreślić, że lekarz powinien wyjaśniać, dlaczego zadaje dane pytania, po to tak naprawdę, aby zapewnić jak najlepszą tą opiekę, powinien słuchać empatycznie, pozwolić osobie pokrzywdzonej mówić własnymi słowami oraz w swoim tempie. Unikamy zadawania pytań, na które już padła odpowiedź oraz tych, które nic nie wnoszą z punktu widzenia medycznego. I tutaj jest kilka takich kwestii praktycznych, ponieważ pytania, które Osobie pokrzywdzonej mogą wydawać się nieistotne. To są pytania, które mogą być istotne później w postępowaniu. Dlatego zdarza się, że lekarz może zapytać na przykład o ubiór, jeśli chciałby zabezpieczyć później materiał dowodowy. I ta sama sytuacja dotyczy również stanu świadomości podczas zdarzenia. Tutaj też nie oceniamy, w jakim stanie czy pod wpływem jakich substancji lub środków była osoba pokrzywdzona, lecz wiąże się to z pewnym ryzykiem, jeśli chodzi na przykład o transmisję wirusem HIV oraz ewentualnego zlecenia badań toksykologicznych w tym zakresie. Ważne jest, aby osoba pokrzywdzona była informowana o celu zadawania takich pytań. Także należy pamiętać, że może odmówić udzielenia na nie odpowiedzi.
Jak przebiega badanie?
Podobnie jak w przypadku wywiadu lekarskiego, również w trakcie badania wyjaśniamy każdy kolejny krok osobie pokrzywdzonej. Pamiętamy, że powinna wyrazić zgodę na ten kolejny krok, który proponujemy i na każdym etapie może odmówić dalszego przebiegu badania. Jak w każdym standardowym badaniu pacjenta, w pierwszej kolejności sprawdzamy parametry życiowe, czyli ciśnienie krwi, częstość pracy serca, częstość oddechów oraz temperaturę ciała. W kolejnym kroku oceniamy obrażenia na ciele, jak również je opisujemy, określając ich charakter oraz możemy też rozległość. Kolejny krok to badanie ginekologiczne oraz badanie okolicy odbytu, które powinniśmy przeprowadzić w przypadku kobiet na fotelu ginekologicznym. I tutaj pamiętamy, że jeśli jest to badanie ginekologiczne, a wcześniej na przykład ocenialiśmy okolice tułowia, to pacjentka powinna odsłonić tylko tą część ciała, którą w danym momencie badamy. Samo badanie również przeprowadzamy pod prześcieradłem, żeby zapewnić jak największy komfort. I w przypadku obejrzenia narządów płciowych i okolicy odbytu, na czas badania pacjentka nam te okolice odsłania. W przypadku, kiedy osoba pokrzywdzona chciałaby zabezpieczyć materiał dowodowy i mamy do dyspozycji pakiet kryminalistyczny, pobieramy materiał dowodowy. Samo badanie jest tak naprawdę też konsultacją lekarską, czy w przypadku ran powierzchownych, tak jak wcześniej wspominałem, możemy te rany zabezpieczyć. W przypadku dolegliwości bólowych podajemy leki przeciwbólowe, ponieważ o tym też się często zapomina, oraz kiedy stwierdzimy, że jest potrzeba przepisania antybiotyków, to również osobie pokrzywdzonej przypisujemy taki antybiotyk lub w wyjątkowych sytuacjach, ale również jest to możliwe, środki uspokajające.
Niezwykle istotnym elementem badania jest również ocena stanu psychicznego i nawet jeśli nie jesteśmy specjalistami psychiatrii, to w tym kroku również dokumentujemy czy zachowanie osoby pokrzywdzonej, czy mowę, nastrój, a także powinniśmy ją zapytać o ewentualne myśli o zrobienie sobie krzywdy.
Jak lekarz, lekarka może zadbać o profilaktykę infekcji przenoszonych drogą płciową?
W przypadku infekcji przenoszonych drogą płciową należy zastosować profilaktykę po kontakcie seksualnym. Jeśli są dostępne te leki, możemy pacjentce podać w danym punkcie, jeśli nie, to lekarz wystawia odpowiednią receptę. Jeśli chodzi o choroby, to profilaktykę przeprowadzamy w kierunku chlamydii, rzęsistkowicy oraz rzeżączki. I tu mamy do wyboru tak naprawdę dwa schematy, w zależności od tego, jak zalecają różne towarzystwa. Pierwszym schematem jest schemat jednodawkowy, w którym podajemy 3 leki jednorazowo i który byłby preferowany ze względu na to, że w przypadku podania mamy pewność, że pacjentka te leki przyjęła. Zaś drugim schematem jest schemat, w przypadku którego antybiotyki podajemy do 7 dni po kontakcie seksualnym. U osób dotychczas nieszczepionych nie zapominamy o profilaktyce przeciwtężcowej oraz w kierunku infekcji WZW typu B. Niezwykle istotnym elementem profilaktyki jest profilaktyka zakażenia wirusem HIV. Tutaj pamiętamy, że tą profilaktykę musimy wdrożyć niezwłocznie do 72 godzin od kontaktu seksualnego. Jeśli osoba pokrzywdzona obawia się przyjęcia tak dużej ilości leków jako profilaktyki, pamiętajmy, że najważniejsze jest w pierwszej kolejności, aby podać profilaktykę infekcji wirusem HIV. W kolejnym etapie antykoncepcja postkoitalna, zaś trzecim krokiem jest przyjęcie substancji, które zapewniają profilaktykę infekcji przenoszonych drogą płciową. Leki mogą oczywiście wywoływać działania niepożądane, a w przypadku profilaktyki infekcji wirusem HIV należy poinformować pacjenta, że nawet 50% osób odczuwa dosyć silnie te dolegliwości. Dlatego, aby ograniczyć te działania niepożądane, możemy leki przyjąć na noc z posiłkami lub dodatkowo stosując leki przeciwwymiotne. Pamiętajmy, że w przypadku profilaktyki zakażenia wirusem HIV nie jest obowiązkowe wykonanie testu ciążowego oraz testu na obecność wirusa we krwi. Myśląc o infekcjach przenoszonych drogą płciową, nie zapominajmy również o infekcji HPV, czyli wirusem brodawczaka ludzkiego. Niektóre uaktualnione wytyczne już zalecają profilaktykę, która polega na podaniu szczepionki w standardowym schemacie trzydawkowym.
Jak zabezpieczyć osobę pokrzywdzoną przed niechcianą ciążą?
Przed niechcianą ciążą zabezpieczamy stosując antykoncepcję awaryjną, czy inna nazwa postkoitalną.
I w tym przypadku pamiętajmy, że należy zaproponować zastosowanie tej antykoncepcji każdej pacjentce, a decyzja co do przyjęcia tej antykoncepcji należy do niej. Na rynku polskim istnieją dwa rodzaje substancji, lewonorgestrel oraz octan uliprystalu, które stosujemy w pierwszym przypadku do 72 godzin, zaś w drugim przypadku do 120 godzin od kontaktu seksualnego. Pamiętajmy, że ta druga substancja jest dostępna w Polsce bez recepty. Alternatywnie do 5 dni od kontaktu seksualnego możemy zaproponować pacjentce założenie wkładki antykoncepcyjnej, która wykazuje również bardzo dużą skuteczność w kontekście zabezpieczania przed niechcianą ciążą. Pamiętajmy, że nie ma obowiązku wykonania testu ciążowego czy oceny stanu zdrowia przed zastosowaniem antykoncepcji awaryjnej czy w przypadku profilaktyki poekspozycyjnej na HIV, ponieważ mogłoby to opóźnić wdrożenie kolejnych bardzo istotnych kroków, a zastosowanie tych substancji nie wiąże się z ewentualnymi powikłaniami w trakcie przebiegu ciąży.
Co w sytuacji, gdy pacjentka zgłosiła się kilka dni po gwałcie i jest za późno na antykoncepcję awaryjną czy terapię poekspozycyjną?
Musimy pamiętać, że nie każda osoba pokrzywdzona zgłosi się natychmiast po wymuszonym kontakcie seksualnym. Część z nich może się zgłosić nawet po kilku dniach i w przypadku, kiedy minęło powyżej 5 dni od napaści seksualnej, nadal możemy takim osobom pomóc. Zapewniamy pomoc w ramach pierwszej linii wsparcia według modułu LIVES. Oceniamy również wtedy stan psychiczny. Nie zapominamy o profilaktyce infekcji przenoszonych drogą płciową oraz w przypadku niezaszczepienia szczepienia na WZW typu B. Proponujemy również osobie pokrzywdzonej wykonanie testu ciążowego oraz testu na obecność wirusa HIV. Jak widać, nawet gdy mamy do czynienia z przemocą seksualną, która wydarzyła się kilka dni temu, nadal możemy osobie pokrzywdzonej udzielić kompleksowej pomocy.
Jakie czynności może podjąć lekarz, lekarka, by zadbać o zdrowie fizyczne i psychiczne pacjentki?
Kolejnym krokiem podczas konsultacji lekarskiej jest stworzenie tzw. planu samoopieki. W przypadku obrażeń fizycznych instruujemy osobę pokrzywdzoną, jak pielęgnować rany. Istotnym aspektem jest ponadto skierowanie osoby pokrzywdzonej do poradni zdrowia psychicznego i nie należy o tym zapominać. Poza tym instruujemy, co zrobić w przypadku powstania komplikacji, czy w zakresie nieprawidłowego gojenia się ran, czy w przypadku późniejszego wystąpienia infekcji narządów płciowych, zalecając zgłoszenie się do odpowiedniego specjalisty w przypadku ich wystąpienia. Zalecamy także powstrzymanie się od kontaktów seksualnych do czasu zakończenia profilaktyki infekcji przenoszonych drogą płciową oraz wirusa HIV. Należy poinstruować osobę pokrzywdzoną, że do czasu wizyty kontrolnej w trzecim miesiącu po napaści seksualnej zabezpieczamy się dodatkowo prezerwatywami, z tego powodu, że niepewny jest status dotyczący zakażenia wirusem HIV czy tych infekcji przenoszonych drogą płciową. W ostatnim kroku ustalamy harmonogram wizyt kontrolnych. Po 2 tygodniach, po miesiącu, po 3 miesiącach oraz ostatnia wizyta po 6 miesiącach.
Kiedy należy przeprowadzić badanie sądowo-lekarskie?
Jeżeli chodzi o pobieranie materiału dowodowego, to pobieramy go tylko wówczas, gdy osoba pokrzywdzona wyrazi na to zgodę. Do pakietów kryminalistycznych dołączona jest instrukcja, w jaki sposób prawidłowo pobierać materiał dowodowy. W przypadku, kiedy pakiet kryminalistyczny nie jest dostępny, pamiętajmy o kilku zasadach. Materiał możemy pobrać za pomocą zwykłego patyczka i umieścić go w probówce. Takie probówki powinny być bez podłoża. Generalna zasada jest taka, że w przypadku pobierania wilgotnego materiału patyczka nie musimy zwilżać, zaś w przypadku pobierania suchej powierzchni patyczek wcześniej zwilżamy. Jeżeli pobieramy materiał na przykład z pochwy, pamiętajmy o tym, aby pobrać go zawsze podwójnie i w takim wypadku najlepiej pobrać go z dwóch różnych miejsc. Przypadkowo znalezionych włosów najlepiej nie pakować, chyba że ewentualnie do oddzielnej koperty i odpowiednio je oznaczyć. Materiału dowodowego nie foliujemy. Jeśli musimy go zabezpieczyć, pamiętajmy, aby zabezpieczyć go w suchym papierze. Warto wspomnieć, że jeśli we wzierniku mamy dużą ilość wydzieliny, to powinniśmy jak najwięcej tego materiału również zabezpieczyć, ponieważ może się on okazać bardzo istotny. Istotniejsze od tego, jak szybko zgłosi się osoba pokrzywdzona, abyśmy mogli zabezpieczyć materiał dowodowy, jest to, jak dobrze ten materiał zabezpieczymy. Pamiętajmy o tym, że od tego zależy identyfikacja np. DNA, która jest możliwa nawet po 20-30 latach od wydarzenia, w przypadku gdy materiał jest naprawdę dobrze zabezpieczony. Kiedy zachodzi podejrzenie, że osobie pokrzywdzonej podano substancje odurzające, możemy również zlecić badania toksykologiczne z moczu i z krwi. Jeżeli osoba pokrzywdzona wyrazi zgodę, możemy również udokumentować ślady na ciele za pomocą zdjęć. Pamiętajmy jednak przy tym, aby nie wykonywać tego aparatem we własnym telefonie. W tym celu powinien być przeznaczony osobny aparat z osobną kartą pamięci dla każdego kolejnego pacjenta lub pacjentki. Kompleksowo temat pobierania materiału dowodowego omówiła w swoim artykule dr Konarzewska.
Lekarze, którzy przeprowadzili badanie lekarskie oraz ewentualnie pobrali materiał dowodowy, mogą być wezwani do złożenia zeznań, ale pamiętajmy, że nie oni decydują o tym, czy doszło do zgwałcenia.
Jakie dalsze materiały, wytyczne, opracowania może Pan polecić osobom, które chciałyby ugruntować czy pogłębić wiedzę?
W 2023 roku Światowa Organizacja Zdrowia wydała przewodnik kliniczny dotyczący opieki medycznej dla osób, które doświadczyły przemocy seksualnej. Jest to pierwsze źródło, na którym warto się oprzeć. Poza tym w zakresie profilaktyki infekcji przenoszonych drogą płciową istnieją wytyczne w tym zakresie, czy CDC, czy Lekarzy Bez Granic, czy również Światowej Organizacji Zdrowia. W ubiegłym roku opracowano również interdyscyplinarne wytyczne w tym zakresie, które zostaną opublikowane w tym roku. W bieżącym roku jest również planowana aktualizacja standardów postępowania w zakresie opieki nad osobami, które doświadczyły przemocy seksualnej Polskiego Towarzystwa Ginekologów i Położników. W przypadku pytań czy wątpliwości zachęcam do zapoznania się z dodatkowymi materiałami, które są na platformie Feminoteki.